Cześć Wam i kontynuujemy naszą wyprawę do kina, do kina samochodowego na nocny pokaz. Nocny pokaz nie wiem czego. Jeszcze nie mam pojęcia czego. Znalazłem w każdym razie jakiś czysty materac, z czego się bardzo cieszę. Przespałem się, jest już ciemno i zobaczymy, co się stanie w tym kinie samochodowym. Natomiast zanim jeszcze wyruszę, muszę właśnie uzupełnić niedobór żywności, na przykład taką kukurydzą i czy coś jeszcze? No, zdecydowanie jeszcze. No dobra, e, możemy powiedzmy o taką iguanę na patyku na przykład. Ja tak zjadam, to wszystko zjadam i się napycham tą radioaktywnością. Ile mam? czterdzieści dwa. No nie jest źle, na razie nie mam jeszcze żadnych negatywnych skutków, więc, więc nie mam się czym przejmować. Yy... Jeszcze tylko trzeba się napoić trochę. No dobra, niech będzie ta brudna woda. I idziemy zobaczyć coś ciekawego. Mam nadzieję przynajmniej, bo tak jak mówię, nie wiem, nie, nie wiem co to za dodatek. O, no proszę. Wszystko widzące oko. Czy on na mnie łypie? Czy mi się wydaje? Nie, gdzieś tam na bok. No i dobra. To co? Popcorn przygotowany? No to zaczynamy seans. E, zdaje się, że odebrany przez ciebie dziwny komunikat pochodzi z rozbitego satelity smutki starego... Aha. Poleca się doświadczonym kurierom poziom piętnaście wzwyż. Eee, mogę... W... Wygląda to, że można tam iść. Mógłbym to zacząć. Jaki ja mam poziom? Z... Zgaduję, że jakiś czwarty może, czy... czy... piąty. Eh, dziesięć poziomów mniej. Eee, no tak, czyli... Czyli ogólnie rzecz biorąc, chyba żadnego dodatku nie możemy wykonać.
No wygląda na to, że nie. Sierra Madre odpada, radosne szlaki... Nie, to nie to. Spotkanie odpada i to też odpada. Kurczę. Żadnego dodatku? No dobra, wrócimy później. Jak już będziemy gotowi, silniejsi, bardziej zwarci. A tymczasem, tymczasem możemy w takim razie spokojnie wrócić do właśnie tutaj. Właśnie do przyczółka Mojave, do Zjawy bodajże, tak się chyba nazywała. No i pogadać z nią o tym, co się stało w Nipton. Myślę, że będzie bardzo niepocieszona. No ale cóż, tak się właśnie stało i, i nic nie można było zrobić. Teraz tak, zgubiłem drogę. Tu jest, okej. Eee, tak, to jest chyba już tam. Tak, dokładnie tam. Okej. Tam jest chyba, jeśli się nie mylę, jaskinia, ale nie mam zamiaru tam e, przechodzić w jakiejś bezpośredniej e, bliskości tego, bo z tego co pamiętam, e, kryją się tam e, te śmieszne mutanty wężo, pso, psowęże, czy, czy jakkolwiek się to nazywa. Stalker chyba, nawet stalker, czy coś takiego. One są cholernie wytrzymałe i cholernie szybkie. Oj, nasza koleżanka. Cześć. Widzę, że pęka ci głowa. Tam coś widziałem. Coś mi przemknęło. Skorpion. Nie, skorpiona nie chcę. Co to jest? Ach, no tak, to jest maska samochodu, który wybuchł. Eee, czyjeś wnętrzności? Członek gangu szakali. No proszę, nawet potrafiłem rozpoznać, co to jest. I do kogo to należy.
Chociaż w sumie już szedłem tą drogą. Yy, chociaż nie, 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 przecież ja przez pustynię szedłem. Dobra. No właśnie dlatego nie będę używał teraz szybkiej podróży, ponieważ jeszcze tędy nie szedłem i zdaje się, że już coś jest na horyzoncie. I tam też coś jest. Ktoś idzie. A to chyba nasz kolega od kapsli. Dobra, co to mi zatarasowało drogę wcześniej? Co to jest? Stawiam na skorpiona albo na mrówkę. Czy te dwa skorpiony są martwe? Albo jeden? Martwe. Mrówki, tak. No dobra, z mrówkami nie ma większych problemów. Ich się tak bardzo nie boję. Zauważyły mnie i już chyba chcą mnie zjeść. Ale im się nie dam. O, to już tutaj jesteśmy. No proszę, szybko jakoś poszło. Tak, dokładnie, to jest nasz kolega.
This day just can't get any worse.
Outken. Nie, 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 tak, tak się bawić nie będziemy. To niezgodne z filozofią mojego bohatera. Pod taką górę można podjechać? Już wyobrażam sobie te przekleństwa handlarzy, jak muszą taszczyć e, wszystkie swoje towary pod taką górę. Ech, chyba naprawdę będę musiał zainstalować, e, spróbować zainstalować znowu ten mod e, zmieniający noc na ciemniejszą. Prawdę mówiąc, to wygląda trochę jak dzień. Na ziemi dzień, na niebie noc, ale tak generalnie... No. Jeśli chodzi o klimat, to nie, nie sprzyja jego pogłębianiu. Szkoda, szkoda.
Dobra. Zjawo, jesteś tam? Eee, coś tam widzę. Jesteś. Okej. Coś pusto się tutaj zrobiło? Kręcili się wcześniej jacyś handlarze?
We won't go quietly. The Legion can count on that. Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter.
You won't go anywhere because you are in... in this siatka. Tak. Powalająca znajomość mojego angielskiego. Witaj, Zjawo.
You check out the Nipton Town Hall yet? Smoke trail's not getting any shorter.
No niestety, ale Nipton zostało zaatakowane przez Legion. Albo Legion zmieni tę dziurę w cmentarz. Hmm.
Legion this far west? You're fucking kidding me.
Mhm. No.
That's not outside the border. They're moving in, and fast. Nipton wasn't the most friendly town, but... <sighs> All right. Thanks for checking on that. Wish it set my mind at ease. Now I'm more on edge than ever.
Czy masz tam jakichś znajomych?
In Nipton? Hell no. Town was a shithole, asking to be burned. Just not by Legion. Nobody deserves that. Well, thanks for hoofing it there and back, even if it was bad news.
No, sądzę to samo, no ale widzisz, stało się.
Wish we could spare the troops to go hunting. But orders are to stay put. Fucking Mojave's going to hell, and all I can do is sit here and watch.
No i dobra. No niestety. Twarde prawo pustyni. Okej, co nam zostało do zrobienia? Hmm. Rozpowszechniać informacje o występkach Legionu. Hmm. Nie, chyba nie. Bo mam wrażenie, że przyczynię się do, do sukcesów Legionu, a nie mam ochoty na to. Liczbowe niepokoje. Tego nie wykonam, ponieważ to jest daleko na północy. Udaj się do Nowak przez Nipton, co by oznaczało, że muszę wrócić do Nipton, a następnie pójść dalej bodajże na północ w kierunku Nowak. I tak chyba zrobię. Nic innego nam tak naprawdę nie zostało poza, poza ewentualnie e, szwędaniem się po pustyni. Ale zanim gdziekolwiek jeszcze pójdę, Zobaczę, czy nie mam czegoś do sprzedania, czy do kupienia. Zapasy trzeba na bieżąco uzupełniać, bo to jednak... Jednak nie ma żartów.
Back round? Just my luck. What'll it be this time? Take a look.
Nie, dawaj, poka- pokaż co masz na sprzedaż. Dynamit, oczywiście sprzedam. Czy coś masz ciekawego dla mnie? No, zdaje się, że nie bardzo. Karabin laserowy, tak, to mogę sprzedać, zdecydowanie. No trochę tanio, ale patrząc na jego stan, to faktycznie może i jest to adekwatna cena. A mi i tak się nie przyda. Chociaż yy, chyba są to najlepsze bronie w grze. Ale jak zresztą sami widzicie, jednak jestem tradycjonalistą i jednak najbardziej lubię zwykłe pociski. Tradycyjne, ołowiane lub jakiekolwiek tam inne. Karabin na gryzonie. Prawdę mówiąc, nic nadzwyczajnego. Pistolety. Podstarzały pistolet. Drogi! Ale dobry. Znaczy dobry. Na pewno lepszy niż pistolet. Znaczy pistolet maszynowy jest lepszy, gdy strzela e, serią. Właśnie, to mia- któreś z tych miałem sprzedać na pewno. Strzelba karawaniarska. Porównajmy sobie współczynniki. I to mogę opchnąć, tak myślę. Dobra. Kowbojski wielostrzałowiec sobie zostawię. Granatnik również, ale musiałbym zakupić granaty. Zaraz zobaczymy, czy e, koleżanka ma tutaj coś do sprzedania. Pistolet maszynowy i podstarzały pistolet. <laughs> E, jeśli chodzi o takie strze... No dobra, zobaczymy, zostawię to sobie na razie. Najwyżej później sprzedam.
Oczyszczona woda. Mam chyba dziesięć, jeżeli się nie mylę, i na razie to myślę, że starczy. Nie, dwanaście nawet. Dobra, to, to starczy. Nie będę się z, e, zbędnie obciążał. Dużo stimpaków. Jeśli chodzi o leczenie, to widzę, że jest ok. Chociaż torba lekarska może jest. I jak najbardziej to zakupię. To się zawsze przyda. I chyba nawet teraz mi się to przydało. Wszelkie jedzenie, jedzenie dla różnorodności sobie zostawię. Turbo. Turbo plus jeden. Co to w ogóle jest? Co za współczynnik? Ale nie zajmuje w ogóle miejsca, więc nie będę tego sprzedawał. Wieprzowina. Ciężkie to. No tak, wiewiórka na patyku. To też dosyć ciężkie. Nie, dobra. Jest okej. <coughs> Jest okej. Świeże mięso z wiewiórki. A to mogę sprzedać. Dobra. Nie jest mi to jakoś potrzebne. Mam dużo innego jedzenia. Eee, gwoździe. Nie, nie ma baseballa, więc nie jest mi to potrzebne. Dobra. Aha, jeszcze tutaj coś jest właśnie. Czy... No nie ma. Cholera, nie ma granatów. Szkoda, szkoda. dziewięć milimetrów mam dużo. A reszty chyba nawet nie potrzebuję. Nie, zaraz. To jest... Ee, to jest chyba... Tak, dobrze. To jest do strzelby. Powiedzmy z piętnaście pocisków sobie kupię. Pull Slug. Rozrzut broni i obrażenia. Mniejsze obrażenia, ale chyba większy rozrzut broni, czy mniej? Czy to... Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale powiedzmy, że z dziesięć łyknę. I pocisk monolityczny. Jeden. Dobra. Jesteśmy zaopatrzeni. Jest cacy.
Fine then.
Hey.
Hej. Okej. Okay. Zerknijmy tylko. Mamy trzecią godzinę. Jak tam nasze współczynniki? Powinno być wszystko w miarę okej. Woda, pokarm, sen, dwanaście. Dobra, wszystko jest na znośnym poziomie, e, więc nie potrzebuję robić sobie jakiejś specjalnej przerwy. Chodźcie, o kurczę. E, czy to torba lekarska mi się przyda? Przyda. Dobra. I... Kurczę, trochę mi szkoda użyć na tej... Dobra, niech będzie. Okej. Zawsze to coś. Zawsze jakiś lepszy stan. I teraz myślę, że możemy bez problemu ruszyć znów do Nipton, ale tym razem... E, tym razem użyjemy sobie szybkiej podróży, bo już tędy szliśmy. A potem z Nipton wyruszymy właśnie do Nowak. E, ci panowie jeszcze żyją chyba, z tego co widzę. Może uda nam się im pomóc. Hmm. Czy to będzie wyraz łaski? Cholera. Szczerze mówiąc nie pamiętam. Z jednej strony nie chcę niepotrzebnie tracić karmy, ale z drugiej strony patrząc tak na nich, no trochę mi tych łajdaków szkoda mimo wszystko. Hmm. Czy moja postać by tak postąpiła? To jest pytanie. Gdyby poprosił, to czemu by nie? Znaczy, gdyby, gdyby ten kajdaniarz poprosił o, o litość, to tak, to jak najbardziej. Teoretycznie powinni sami umrzeć niedługo, ale w praktyce to chyba tak nie działa. Kurczę, no mam dylemat. Mam dylemat. No dobra, najwyżej bohater będzie miał traumę.
I wiecie co? Nic się nie stało. E, średnio mi z tym generalnie, ale chyba przejdzie. Takie zakończenie odcinka. Okej, e, więc już w następnym odcinku wyruszymy w kierunku Nowak. E, no i cóż, zobaczymy, co spotka nas po drodze. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.